Szeregowiec Ryan to prawdziwa klasyka wojennego kina, jeden z najlepszych filmów tego gatunku. Surowy, brutalny, niesamowicie dobrze zrealizowany. Zapraszam Was na wędrówkę przez różne ciekawostki związane z tym wyśmienitym filmem. W sumie czeka na Was 29 ciekawostek. Startujemy! Zrealizowanie słynnej sceny lądowania na plaży Omaha kosztowało bagatela 11 milionów dolarów. Nakręcenie jej trwało 4 tygodnie, składa się z ponad 200 ujęć, zatrudniono aż 1000 statystów, z czego część z nich należała do rezerw irlandzkiej armii. Co ciekawe, do zdjęć zaproszono też inwalidów, którzy wcielili się w rannych żołnierzy. Charakterystyczny trzęsący się efekt kamery został osiągnięty dość zaskakującą techniką. Spielberg postanowił przyczepić po bokach kamery wiertła, które były odpalane w odpowiednich momentach, aby wywołać wrażenie intensywnego szarpania. Ekipa odpowiedzialna za efekty pirotechniczne połączyła broń aktorów z ładunkami wybuchowymi umieszczonymi w miejscach, do których mieli celować. Ładunki były aktywowane po naciśnięciu spustu karabinu. Dzięki temu osiągnięto realistyczne efekty wybuchów zsynchronizowane z wystrzałami z broni. Co ciekawe, w scenach kręconych na i pod wodą amunicja noszona przez aktorów była zrobiona z drewna. Metalowe rekwizyty okazały się zdecydowanie zbyt ciężkie. W czasie realizowania całej sekwencji zużyto 40 beczek pełnych sztucznej krwi. Wszystkie dźwięki karabinów zostały nagrane na strzelnicy z wykorzystaniem autentycznych broni używanych w czasie II wojny światowej. W czasie realizowania scen na plaży Spielberg bardzo często sam operował kamerą i kręcił poszczególne ujęcia. Dodatkowo większość tych ujęć była kręcona spontanicznie, bez storyboardów, co pozwoliło nadać całości mocno dokumentalny i chaotyczny charakter. Niektóre ze statków transportowych użytych jako rekwizyty w czasie inwazji były faktycznymi statkami, które zostały użyte podczas II wojny światowej. Podobno te ujęcia nie były w ogóle planowane. Spielberg chciał całą sekwencję ograć zupełnie inaczej, ale bardzo mocno przeszkadzało ekipie słońce wychodzące zza chmur i świecące od złej strony. Dlatego Spielberg zaczął improwizować i zdecydował się zrealizować takie nietypowe ujęcia. Większość ujęć na plaży Omaha była realizowana bez efektów komputerowych, jednak wykorzystano je tylko troszkę do zwiększenia ilości uderzeń pocisków naokoło bohaterów. Na początku Spielberg planował zrealizować szeregowca Ryana bardziej jak klasyczny blockbuster i film z motywem silnego bohatera. Jednak gdy zaczął przeprowadzać wywiady z weteranami II wojny światowej, zorientował się, że to kompletnie błędne podejście.
Jak pewnie wielu widzów Na Gałęzi wie, w filmie zastosowano bardzo oryginalny jak na owe czasy grading kolorystyczny zwany Bleach Bypass. Objawia się on spranymi kolorami i mocno naeksponowanymi niektórymi partiami obrazka. Wiąże się z tym wszystkim fajna ciekawostka. Gdy film został udostępniony telewizji, wiele firm telewizji satelitarnej otrzymało masę telefonów od widzów, narzekających na kolory, a właściwie ich brak i zrzucających winę na sieci telewizyjne. W związku z tym niektóre firmy zdecydowały się po swojej stronie wzmocnić nasycenie filmu, tak aby uniknąć telefonów od wściekłych widzów. Gdy Spielberg dowiedział się o tym niecnym procederze, postanowił od tego momentu wysyłać kopię filmu z informacją, że tak sprane kolory to zamierzony efekt artystyczny i żeby zostawić je w świętym spokoju. Film był również realizowany z mocno przymkniętą przysłoną kamery, co umożliwiło osiągnięcie tego rwanego, szarpanego efektu podczas kręcenia scen akcji. Normalnie przysłona jest otwarta w 180 stopniach. W Szeregowcu Ryanie otwierano ją w 90, a czasami nawet w 45 stopniach. Powoduje to, że ruch w kamerze wydaje się mniej płynny, mniej rozmyty, obrazek bardziej ostry i rwany. Scenariusz do filmu został napisany przez Roberta Rodata w 1994 roku. Przekazał go producentowi Markowi Gordonowi, który to z kolei przekazał go Tomowi Hanksowi, który to z kolei wręczył go Spielbergowi, który to z kolei wyreżyserował cały film. Wszyscy najważniejsi aktorzy przed zdjęciami przeszli kilkudniowy trening wojskowy, w czasie którego mogli zwracać się do siebie tylko używając imion swoich filmowych bohaterów. No, prawie wszyscy. Oszczędzono Matta Damona. Strategia polegała na tym, aby u pozostałych aktorów wywołać niechęć do Matta, która miała przenieść się na ekran. Trening był organizowany przez pana o nazwisku Dale Dye, który słynął z bardzo wyczerpujących i wymagających treningów. Co ciekawe, Tom Hanks już brał udział w jednym z obozów organizowanych przez Dale'a podczas przygotowywania się do scen z wojny w Wietnamie z filmu Forrest Gump. Jako jedyny z całej aktorskiej ekipy wiedział, co ich czeka. Reszta podobno spodziewała się raczej pikniku w lesie. Ostatecznie prawie wszyscy aktorzy mieli serdecznie dość i chcieli zrezygnować z treningu przed jego zakończeniem. Żadne wymówki nie zadziałały i musieli ukończyć całe szkolenie. Co ciekawe, Spielberg zatrudnił Matta Damona, gdyż zależało mu na aktorze, którego nikt nie zna. Tak, wtedy nikt Damona nie kojarzył. Jednak Spielberg nie przewidział, że Matt chwilę przed premierą filmu wygra Oscara za swoją rolę w Buntowniku z wyboru i w ciągu jednej nocy nagle stanie się międzynarodową gwiazdą.
Tom Sizemore, wcielający się w Chorwata, miał spore problemy z narkotykami. Steven Spielberg dał mu ultimatum. Codziennie, każdego dnia zdjęciowego będzie przechodził testy krwi. Jeśli kiedykolwiek wykryją u niego obecność narkotyków, to zostanie wyrzucony z planu, a wszystkie sceny z nim zrealizowane zostaną nagrane jeszcze raz z innym aktorem. Nawet jeśli wydarzy się to na samym końcu produkcji filmu. Co ciekawe, na początku rolę Chorwata zaproponowano Michaelowi Madsenowi, ale ją odrzucił. Film miał spore problemy ze swoją premierą w Indiach. Z uwagi na wysoki poziom brutalności poproszono Spielberga o wycięcie poszczególnych scen i przygotowanie specjalnej wersji na rynek indyjski. Spielberg nie zgodził się na ustępstwa i stwierdził po prostu, że w takim razie film nie pojawi się w tamtejszych kinach. Ostatecznie jednak premiera w Indiach odbyła się zgodnie z planem i zaprezentowano tam pełną wersję Szeregowca Ryana. Spielberg przyznał w jednym z wywiadów, że realizował Szeregowca Ryana troszkę jako prywatny projekt będący hołdem skierowanym do jego ojca, weterana II wojny światowej. Podobno nie przypuszczał, że film osiągnie aż tak duży sukces. Był przekonany, że niewiele osób zainteresuje się krwawą i surową produkcją przedstawiającą historię wojny. A na pewno nie spodziewał się, że wyjdzie z tego tak wielki blockbuster. Podobno scena, w której główny bohater opowiada kolegom o tym, czym zajmuje się w domu, była bardzo, bardzo długa. Jednak po zdjęciach Tom Hanks zasugerował Spielbergowi, że jakoś tego nie czuje, że jego bohater powinien być raczej małomówny i mniej wylewny. Spielberg się z tym zgodził i bardzo mocno przyciął całą scenę w montażu. Przed premierą filmu wszystkie kina otrzymały wymogi związane z odpowiednim podbiciem poziomów głośności, aby widzowie usłyszeli wszystkie efekty dźwiękowe. Myślę, że dzisiaj nie byłoby to w ogóle problemem. Poziomy głośności w takim IMAXie i tak wywołują chęć wsadzenia sobie do uszu zatyczek. Dodatkowo Spielberg starał się wymusić na kiniarzach w Stanach zakaz wpuszczania osób, które spóźniły się na seans. Podobno identycznie robił Hitchcock po premierze Psychozy. Podobno to ostatni film montowany w tradycyjny, niecyfrowy sposób, który wygrał Oscara za montaż. Czyli mówiąc wprost, to ostatni film, który był cięty nożyczkami, a nie montowany w programie montażowym. Szeregowiec Ryan na gali oscarowej w kategorii za najlepszy film przegrał z Zakochanym Szekspirem. Przegrana ta jest traktowana za największą, mówiąc dosadnie, wtopę Oscarów w historii. Podobno przyczyną takiego stanu rzeczy były działania producenta Zakochanego Szekspira, Harveya Weinsteina. Harvey przez cały czas bardzo mocno lobbował za swoim filmem, organizował specjalne lunche i pokazy dla członków Akademii Oscarowej, no i jawnie krytykował dzieło Spielberga. Co ciekawe, gdy Steven dowiedział się o działaniach Harveya, stwierdził tylko, że nie ma zamiaru się razem z nim taplać w błocie i będzie się od tego wszystkiego trzymał z daleka.
Scena, w czasie której Jackson likwiduje niemieckiego snajpera, strzelając przez jego celownik, wydarzyła się naprawdę. Co prawda nie w trakcie II wojny światowej, a podczas wojny w Wietnamie i dokonał tego Carlos Hathcock. Scena ta jest swego rodzaju hołdem dla umiejętności snajpera. Podobno rola szeregowca Ryana została na początku zaoferowana Edwardowi Nortonowi, ale odrzucił ją, aby wystąpić w filmie Więzień Nienawiści. Za to do pierwszoplanowej roli kapitana Millera obok Toma Hanksa rozważano Mela Gibsona oraz Harrisona Forda. Szeregowiec Ryan to jeden z ulubionych filmów wojennych Quentina Tarantino.